Drodzy Państwo, dzisiaj tak ogólnie, dzisiaj tak szkolnie, dzisiaj tak do kupy, jakbyśmy to brzydko powiedzieli, święto babci i dziadka obchodzimy, bo przecież takie już prywatne, indywidualne święto to mieliście kilka, czy nawet kilkanaście dni temu. Pewnie było uroczyście, fajnie, z łezką wokół dla każdego dziadka i dla każdej babci. Dzisiaj my wspólnie i z Domem Kultury, a przede wszystkim ze szkołą podstawową chcielibyśmy właśnie Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia na okoliczność Waszego święta. Jest mnóstwo ważnych rzeczy, ale najważniejszą pewnie jest zdrowie. A więc dużo, dużo zdrówka i wytrwałości w rozpieszczaniu swoich wnuków. Bo musicie zdać sobie, pewnie sobie zdajecie sprawę, ale ja jeszcze dopowiem jako, no może nie dziadek, ale ojciec dyrektor, że jedną z najważniejszych, a kto wie, czy nie najważniejszą rzeczą dla dziadka i dla babci jest bezwarunkowe, bezprzykładne kochanie, a obok rozpieszczanie wnuków. Wy już swoje zrobiliście jako rodzice i robicie dalej jako rodzice. Wychowujecie, wychowywaliście tych małych, kiedy mieli pięć, piętnaście, dzisiaj trzydzieści pięć czy dwadzieścia pięć lat. Takie jest zadanie rodzica. A dziadka rozpieszczać dziecko, nawet jeśli rodzicom się to nie podoba. Ale babcia, ale dziadek takie ma za zadanie. A przy okazji oczywiście pomagać, wychowywać i tych wiele innych rzeczy. Wszystkiego najlepszego.
Przybyłych gości serdecznie witamy i na przedstawienie zapraszamy.
Witamy wszystkich na skromnych progach. Wszyscy od rana jesteśmy na nogach. Chcemy babcię i dziadków dobrze ugościć, żeby się poczuli jak bardzo wygodnie. Bardzo mocno was kochamy, dlatego dziś coś dla was mamy. Gdy było mi smutno, to mnie rozśmieszałaś.
A gdy się nudziłem, ze mną się bawiłeś.
Czytałaś mi książki z pięknymi bajkami. Przytulałaś mię, gdy byliśmy sami.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Podsłuchaliśmy przypadkiem, jak rozmawia babcia z dziadkiem.
Drodzy dziadkowie, zabawną historię wam opowiemy, ale jak się ona skończy, to my sami tylko wiemy.
Słuchaliśmy przypadkiem, jak rozmawia babcia.
Stefan, zostaw ten stołek, na stole stygnie rosołek.
Geniu, teraz nie mogę, właśnie przykręcam mu nogę, a kiedy przykręcam Geniu, nie myślę o jedzeniu.
Co my o jedzeniu myślimy, zawsze gdy śpimy. Wciąż tylko przybijam, przykręcam. To po co ja się poświęcam? Od rana stoję przy garnkach. Dobra z babci kucharka. Gotuję, smażę i solę. Stawiam ciepłe na stole.
Geniu, i o co się tak kłóci?
Bo trzeba będzie podgrzewać. Stefan, bo tak jest bez przerwy, gdy stawiam na stole talerz.
On za robotę się bierze.
Właśnie, wtedy masz zawsze robotę. Nie przedtem, ani potem. Raz, dwa, idź umyć ręce.
Zaraz tylko przykręcę.
Szkoda tego rosołku. I łapy w obrót wytrzymaj. Rosołek ze smakiem zjemy.
Zostaw ten ręcznik i mydło. Pewnie już wszystko wystygło.
Geniu, i po co się tak gniewasz?
Bo trzeba będzie podgrzewać. Stefan!
Geniu, co się stało? Wystygło?
Nie, wyparowało! Czy wam się zdarzyło kiedyś takie zdarzenie, że po zupie zostało tylko marzenie? Dziadek ma takie dobre oczy i, i uśmiech cieplutki. Wszystko potrafi, wszystko umie, dziadka kocha każde dziecko. Dziadek zna wszystkie drzewa w parku i tak ciekawie opowiada. O dinozaurach, o kosmosie, o samochodach i o owadach.
Z dziadkiem wędrować to dla każdego wnuka szczęście.
Dlatego cię, dziadku, prosimy, bądź z nami dłużej, więcej, częściej.
Na pocieszenie dla każdej babci i dziadka każdego mamy jeszcze coś pięknego.
Cudowną piosenkę, wspaniałe upominki na nieco lepsze minki.
A teraz, szanowni dziadkowie, zapraszamy do wspólnej zabawy.
Zapraszamy, żeby dziadkowie wstali.
Babciu, drogi dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. Babciu drogi dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty. My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty.
Jeden dzień w roku to zbyt mało, by okazać wam miłość, wdzięczność i życzliwość.
Tak wiele by wam się powiedzieć chciało, lecz słów nie znajdujemy.
Te płynące babciu, dziadku, za wszystko wam dziękujemy. Żyjcie nam sto lat, słońce niech wam świeci na co dzień. Tak. Kocham.
Dziękujemy bardzo. To jest koniec naszej pierwszej części. Występy, życzenia. Teraz druga, równie ciekawa. Zaraz wasi wnukowie, wnuczkowie, wnuczęta przyjdą, będziecie mogli wspólnie, wspólnie, tak jak powiedzieliśmy na początku, te dzieci rozpieszczać. A więc ciasta, napoje, mamy czekają i tatusiowie kawy, herbaty będą dzisiaj podawać. Potem część trzecia, najmniej oficjalna. Zabieracie swoje wnuki do Topazu, do Biedronki, gdziekolwiek. Wszystko to, co niezdrowe. Chipsy, ciastka, napoje gazowane, aż bąbelki będą nosem szły. Czekamy zaraz, bo jeszcze małe prezenty. Tak zauważyłem, że z tym podskakiwaniem to Benek nie skoczyłeś ani razu. Zauważyłem, że ani razu, no ale rozumiem. Dobrze. Bawimy się dalej. Już teraz bardziej rodzimej atmosferze. Już wnuczęta, wnuczęta dochodzą. Ja tylko wspomnę. Zerówka A to była pani Anna Bruc i brawa dla pani Anny. Zerówka B pani Magdalena Górska-Gogol i również brawa. I zerówka C pani Anna Skoniecka. Drodzy Państwo, piękna jest to rzecz, gdybyście tak się po sali teraz rozejrzeli, jak nas dużo tutaj jest. I to jest właśnie dowód na to, że cokolwiek byśmy nie mówili, to fakty pokazują same za siebie. Wnuczek są ważne, bardzo ważne czy mniej ważne sprawy, ale jeśli wnuczek czy wnuczka prosi, no to dziadek po prostu z babcią się tutaj melduje i koniec, i nie ma dyskusji. Bardzo fajnie. Dziękujemy wam, bo przecież dla was to robimy. Smacznego i do zobaczenia za rok.
Dzień babci, dzień dziadka, to dopiero gratka. Wnuki pięknie są ubrane, mają buzie roześmiane. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. U babci, u dziadka troski dziś znikają.
Dziś przyjmują małych gości, którzy życzą im radości. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy.
Raniutko dzisiaj w okno słoneczko zapukało, to babci twoje święto cichutko zaszeptało, więc zrywam się i biegnę po najpiękniejsze kwiaty. Żyj dla nas, babciu droga, tysiąc lat. Dla ukochanej babci dziś moje są życzenia. Bądź, babciu, zawsze zdrowa i nigdy nie smuć się. Ty zawsze znajdziesz chwilę, by moje otrzeć łzy. W podzięce ja dla ciebie.